Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie na naszym kanale Business Harmony. Ja nazywam się Ewelina Niewiarowska.
Dzień dobry, ja nazywam się Jolanta Jadczak-Południak i razem z Eweliną tworzymy przestrzeń, w której rozmawiamy z ludźmi, którzy odważnie łączą biznes z człowieczeństwem, rozwój osobisty z przywództwem i wartości z realnym działaniem.
Super, cudownie. I słuchajcie, czasami w życiu zawodowym jest tak, że trafiamy na ludzi, którzy zostają z nami na dłużej. I nie tylko dlatego, że robią wielkie rzeczy, ale też dlatego, że robią je z serca, z autentycznością i w zgodzie ze sobą. I taką właśnie osobą jest dla mnie Anna Urbańska. Poznałam Annę przed szkoleniem trenerskim ze Structogramu i pamiętam dokładnie ten moment, kiedy pomyślałam sobie, wow, to jest kobieta, która widzi ludzi głębiej, która nie mówi tylko o rozwoju, ale dokładnie nim oddycha, dosłownie. E, także dzisiaj mam ogromną radość i dumę, że mogę być też w tym gronie zespołu STRUCTOGRAM Polska jako licencjonowany trener, a jeszcze większą, że Anna przyjęła dzisiaj zaproszenie na naszą rozmowę. Ponieważ Anna Urbańska to nie tylko master trener STRUCTOGRAM, ale też neurocoach, przedsiębiorczyni i ekspertka, która od dwudziestu ośmiu lat wspiera liderów, przedsiębiorców i osoby na zawodowych zakrętach. Pomaga im odnaleźć swoją drogę i prowadzić firmy na własnych zasadach. Jest autorką dwunastu książek, w tym bestsellera D N A biznesu, jak robić biznes w zgodzie z sobą. I jej motto brzmi: rób biznes na własnych zasadach, w zgodzie ze sobą i swoim mózgiem. Anno, cieszę się bardzo, że jesteś z nami dzisiaj podczas tej rozmowy, więc tutaj teraz oddaję Tobie jeszcze głos. Czy chciałabyś coś dodać tutaj na początek?
Dzień dobry. Dziękuję Pani za zaproszenie, dziękuję Ewelino, dziękuję Jolu. Myślę, że taki wstęp już został zrobiony, więc jestem do Waszej dyspozycji i z radością odpowiem na te pytania, pomysły, które się tutaj pojawiły, żeby wspomóc Waszych słuchaczy i obserwatorów.
Super, no to cudownie, bo jesteśmy ogromnie tutaj ciekawe Twojej perspektywy, więc gdybyśmy mogły zacząć od tego, gdybyś powiedziała o sobie, kim Ty jesteś dzisiaj, jako kobieta, trenerka, liderka i co Ciebie najbardziej napędza do działania.
Kim jestem? No jestem przede wszystkim kobietą, a, która ma taki plecak, w którym jest wszystko. I jak chodzę z tym plecakiem, to zawsze słyszę, że dźwigam wszystkie ciężary, ale w moim plecaku jest wszystko. Wszystkie przełączki, pisaki, naklejki i tak dalej, też zabawki dla dzieci, więc tak zacznę trochę żartobliwie.
No i jestem przede wszystkim przedsiębiorcą i kocham to robić od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy założyłam swój biznes i często słyszałam, że to jest zły pomysł. Rodzice kręcili mi kółka na głowie, gdzie w miejscowości Grudziądz, w której mieszkam, w Kujawsko-Pomorskim, odchodzić z dobrego etatu i otwierać biznes, że to nie jest dobry pomysł i że się bardzo boją o mnie i co to będzie i co się wydarzy, bo stałam się jedynaczką. Niestety mój brat zmarł chwilę, chwilę później, więc to było takie też ciekawe doświadczenie. Kocham szkolić, kocham rozwijać, pracuję z przedsiębiorcami. Dosłownie sekundę temu biegiem skończyłam taką konsultingową sesję z takim człowiekiem, który jest ekspertem ogromnym w swoim biznesie, ale bardzo się zmęczył już tym, co robi i już tego robić nie chce. I rozmawialiśmy o tym, co mogłoby być innego, co mogłoby być w zamian, więc w wolnych chwilach piszę książki, a lubię bardzo grzebać w ziemi, w ogródku i kocham koty. Jestem mamą i żoną górala.
Super, cudownie. Mhm.
E, Aniu, ja mam- mi przyszło do głowy takie pytanie. Mm, Wiesz, świat zmienia się dzisiaj błyskawicznie. Mamy niepewność, szybkie decyzje, nowe pokolenia w zespołach, presję wyników e, i potrzebę autentyczności. Jak działa mózg lidera pod presją? Co się dzieje w naszej głowie, kiedy musimy podejmować decyzje szybkie, w stresie?
Mhm. No generalnie, kiedy jesteśmy pod presją, to wszystkie nasze mózgi działają w trybie przetrwania. Czyli wychodzimy z trybu tworzenia, wchodzimy w tryb przetrwania. A wszystkie najważniejsze i największe rzeczy dzieją się w trybie tworzenia. Więc też w zależności od tego, jak jesteśmy skonstruowani, jaka jest nasza osobowość, jak działa ten nasz mózg i w jaki sposób też nauczyliśmy się funkcjonować, jakie mamy swoje własne doświadczenia, też przybieramy różne funkcje i różne jakby tryby działania, sposoby działania, strategie działania. Więc ja myślę sobie, że to, co jest kluczowe, to to, żeby pod presją rozumieć, że to nie jest moment na jakąś wielką kreatywność, że to jest moment na to, żeby przetrwać ten dany moment, zgasić ten dany pożar, a to, co na pewno nam będzie sprzyjało, to też świadomość siebie, czyli tego, jak ja działam w sytuacji kryzysowej czy właśnie presji i jak działa mój zespół, czyli czego, od kogo mogę się spodziewać, kto mi zastygnie w sytuacji presji, a kto mi powie, dobra, biorę szablę i idę dalej i idę działać, idę walczyć, więc to jest bardzo ważne.
Mhm.
No i też kluczowe jest to, żeby też umieć pracować narzędziowo w sytuacji presji, w sytuacji stresu. No, żeby pracować narzędziowo, no to te narzędzia trzeba mieć, czy warto jest mieć. Także To, to, co kiedy widzę, jak pracujemy z liderami, którzy są właśnie w wysokim poziomie kryzysu czy gaszenia pożarów, tam nie ma szansy na jakieś wyższe elementy z piramidy potrzeb Maslowa, tam jest po prostu przetrwanie. I ja też wtedy mówię, dobrze, zadziałaj z tym, co musisz teraz, żebyś mógł potem pójść dalej. Wiecie, to tak jak taką analogię trochę zrobię do życia. Jak chce nam się bardzo siusiu bądź coś innego, to nawet jak będziemy mieć kontrakt na dziesięć milionów, to po prostu musimy pójść siusiu, podpi- żeby podpisać ten kontrakt, bo te potrzeby przetrwania są ważniejsze niż cała reszta. I tak nami kieruje właśnie mózg.
Okej.
Czyli nasza biologia. Bo z jednej strony też dużo się mówi o empatii i takiej s-, samoświadomości lidera, z drugiej strony, no jak ten lider ma być samoświadomy, kiedy t-, e, działa w trybie przetrwania, to wtedy włączają się inne tutaj elementy. Natomiast jak to jest, że niektórzy właśnie liderzy naturalnie budują autorytet, a inni, no pomimo takiego, wiesz, wysiłku, ciągle go tracą, e, więc jakie są tutaj twoje obserwacje i doświadczenia?
Ja mam takie przekonanie, że autorytet nie bierze się z roli, którą pełnimy, czyli z tego, że jesteśmy szefem, dyrektorem, prezesem, nie wiem, premierem, prezydentem. Autorytet bierze się z tego, czy jesteśmy w prawdzie, czy jesteśmy w spójności, w autentyczności, bo ludzie tak naprawdę nie ufają naszym słowom, tylko naszym zachowaniom.
Mhm.
I myślę, że to jest kluczowe, że jeżeli rzeczywiście mówimy o ludziach, którzy mają autorytet, to, to często są to właśnie takie osoby, za którymi po prostu idzie tłum. Ja mam takie swoje powiedzenie, że drzwi do liderstwa otwierają się od środka. Czyli to lider pierw otwiera te drzwi, żeby pokazać, kim jest. Jest bardzo dużo przekonań na temat tego, jak się buduje autorytet. Ja wierzę głęboko po tych wszystkich latach, że to jest właśnie to, czy ja dowożę, to na co się umówiłam, czy ja dotrzymuję słowa i czasami biorę na siebie trudne tematy. Więc to jakby ja czuję, że to tak funkcjonuje. Autorytet rozsypuje się bardzo szybko, to jest bardzo trudne utrzymać wysoki poziom autorytetu, a tak naprawdę za autorytetem kryje się wiarygodność, zaufanie. I to o to chodzi.
Mhm.
Jak tutaj spartaczymy temat, to będzie ten sztuczny autorytet, bo to jest mój dyrektor. I należy, wypada, powinnam.
Przełożone.
A cała ta reszta, ta prawda bierze się z tego, że, że po prostu jakoś się zachowujemy, jacyś jesteśmy. Więc tak, tak widzę ten wątek.
Okej. Mhm.
Pięknie.
E, Wiesz co, widzimy często liderów, którzy są świetni w działaniu, e, ale trudno im zbudować zespół, który idzie razem z nimi. E, Czy myślisz, że lider musi być bardziej trenerem i towarzyszem niż szefem z rozkazami? E, Co zmieniło się w tej roli? W jaki sposób znajomość biostruktury mózgu pomaga lepiej komunikować się z zespołem?
O, mnóstwo różnych wątków tutaj mi się, tu się, mi, mi się pojawiło. No, czyli jeżeli w ogóle używamy tej formy biostruktura mózgu, to mamy na myśli tą część naszej osobowości, która jest wgrana w nasze geny. Czyli mówimy o tej strukturalnej, funkcjonalnym elemencie naszego mózgu, czyli jak ja to nazywam, takie nasze D N A. Czyli gena nie wydłubiesz, <laughs> więc po prostu to jest coś, co masz w naturze i tak się zachowujesz. Nas liderów uczy się różnych zachowań. I my jako liderzy mamy być jacyś.
Mhm.
Ja uważam, że dzisiaj w ogóle sama świadomość tego, czym liderstwo jest, jest kluczowa. I mnie bardzo bliska jest ta struktura związana z gotowością podwładnego, czyli w jaki sposób ja potrzebuję zarządzać do pojedynczego członka zespołu. I oczywiście my mamy swoje naturalne predyspozycje, ja mam taki naturalny styl wspierająco-szkoleniowy, wynikający z tego, jaki mam mózg, jak zostałam skonstruowana, co lubię, co jest w zgodzie ze mną. Natomiast kiedy mam członka zespołu, który pojawia się w tej mojej strukturze firmowej i on przychodzi na pierwszy dzień pracy, to ja nie mogę nim zarządzić szkoleniowo wspierająco, ja muszę nim zarządzić dyrektywnie. Bo tu jest ten, to, to jest ta podstawa. Ja muszę mu powiedzieć co, jak, w jaki sposób ma funkcjonować, co ma robić, a nie mówić mu tutaj, no stary, damy radę. I myślę, że cały ten element skutecznego zarządzania to jest jakby z jednej strony zachowanie naszej natury, czyli mnie się lepiej pracuje z ludźmi, z którymi już jakiś czas jestem w zespole i oni mają te podstawy przynajmniej wiedzy, motywacji.
Mhm.
Natomiast dużo trudniej pracuje mi się z osobami, które dopiero zaczynają, bo tam jest potrzeba zarządzania dyrektywnego, czyli dania czasu, dania energii.
Mhm.
Bardzo lubię pracować z tą gotowością podwładnego, kiedy jest już wszystko wie, wszystko potrafi, wszystko umie, mogę tylko delegować. Więc to też jest cudowny sposób jakby na budowanie, na budowanie takiego członka zespołu. I myślę, że kluczowym jest, jakby gdybym miała podsumować ten wątek, po pierwsze rozumiem, jak mam naturalnie, po drugie nauczyłam się, czy uczę się, że nie, to moje naturalnie nie do wszystkich będzie pasowało w danym momencie jego gotowości. Jak ta osoba już przejdzie tą ścieżkę, jak to mówimy w matrycy gotowości podwładnego, że już będzie gotowa na szkolenie czy na wsparcie, to ja tam będę jak ryba w wodzie.
Mhm.
Mogę się mniej wygodnie czuć w tych stylach zarządzania dyrektywnym czy delegującym. Notabene wielu menedżerów w ogóle nie deleguje, bo z wiadomych względów, tak myślę, że wszyscy wiedzą dlaczego. Natomiast cały klucz polega na tym, żeby umieć się przełączać. I to jest ta rola tego prawdziwego, autentycznego lidera, który rozumie, że nie zarządza się tym samym stylem w całym zespole, bo zespół jest różnorodny i to jest klucz.
Mhm. Mhm.
To, to,
E, Ciekawe to, co mówisz, a powiedz mi jeszcze, okej, jak już mamy zbudowany zespół, E, to jak mamy podejść właśnie do tej różnorodności zespołu i tych różnych biostruktur mózgu, gdzie każdy z nas jest inny? E, I są ludzie mniej doświadczeni, i bardziej doświadczeni, i nowi w zespole, i ci, co dłużej pracują.
No i tu się zaczyna sama cała największa jazda, jak my to mówimy w struktogramie, że sprzedaż, że przywództwo jest jak sprzedaż, tylko trudniejsze. Dlatego, że ja zawsze powtarzam, że klienta to my możemy sobie wybrać. A jak z którymś tam jest trudniej, mniej po drodze, jest mniej przyjemny, zawsze możemy powiedzieć, dobra, nie będę dla niego robić sprzedaży, bo jest mi niekomfortowo. A członka zespołu nie możemy zmienić z dnia na dzień. No bo byśmy cały czas szukali tylko tych, którzy są tacy jak my, w zgodzie z nami i, i jakby to jest, to jest ten wątek. Więc cały sens polega moim zdaniem na tym, że zaczynam od siebie i okej, ja jestem taka.
Mhm.
Taki jest mój naturalny styl przywództwa. No a potem przyglądam się moim członkom zespołu. Ja dzisiaj już nawet jak rekrutuję członków z zespołu do moich projektów, to ja już nie rekrutuję osoby X czy Y, tylko rekrutuję osobowość, której potrzebuję.
Mhm.
Rekrutuję dominantę mózgu, której mi w tym projekcie potrzeba. Czyli jeżeli wiem, że mamy trzy cztery osoby, które są osobami bardzo relacyjnymi, świetnie budują ten zespół, dbają o energię, o atmosferę, ale na przykład brakuje nam kogoś, kto będzie to lejkował i potem robił proces, to ja nie szukam kolejnego miłego, fajnego członka zespołu, który z nami będzie spijał kawę i herbatę i mówił, ale jest super, kiedy masz urodziny, tylko szukam kogoś, kto być może będzie trudniejszy dla mnie w zarządzaniu, no bo często niezgodny z moją biostrukturą, ale taki, który mi uzupełni zespół.
Mhm. Mhm.
I tym najskuteczniejszym, najskuteczniej działającym zespołem to jest ten zespół właśnie, który jest różnorodny, w którym nie zawsze, wiecie, leje się lukier i tęcza leci wszędzie, tylko tam, gdzie właśnie jest ta zgoda na różne role w tym zespole.
Tak.
I moim zdaniem to jest kluczowym elementem.
Mhm.
No tak, zdecydowanie tak, bo doskonale o tym wiemy i przecież obie tutaj też, znaczy jak trzy jesteśmy na tym pokładzie, to, to wiemy i doświadczyłyśmy różnych sy-, sytuacji z zespołami.
Super.
Natomiast ja po latach pracy faktycznie w korporacji, to jest, Anna, też to, co powiedziałam Ci, że STRUCTOGRAM to jest taki totalny game changer i on naprawdę zmienia właśnie takie podejście. Bo z jednej strony ja właśnie wtedy jako lider korzystałam bardzo, z bardzo wielu narzędzi, ale tych psychologicznych, tak? A tutaj po prostu, kiedy dotykamy naszego potencjału, naszego mózgu, to nagle okazuje się, że są jeszcze większe możliwości do pracy z zespołem. I ja na przykład często spotykam się z liderami też na mentoringach, którzy mówią, że mam zespół, ale nie mam zaangażowania. No jak to zrobić, Ewelina? Co tutaj, jak tutaj po prostu wzmocnić ten zespół? Bo patrzymy na kogoś przez pryzmat swoich właśnie predyspozycji. A co według Ciebie gasi takie największe zaangażowanie ludzi w zespole?
No, <laughs> wtedy, kiedy lider wie wszystko lepiej. E, czyli kiedy jest taki element pod tytułem, no ja uważam, że należy tak zrobić, potem szukamy tych wszystkich, wiesz, takich, e, wie-, wiecie, takich wątków na zasadzie udowodnienia własnej tezy. E, czyli ta nasza, wiecie, zarąbistość, takie podejście na zasadzie, co ty wiesz, człowieku, ja to już po prostu zjadłem, e, wszystko na, w tym temacie i ty mnie słuchaj, więc to jest moim zdaniem, e, pierwsza rzecz. E, no, druga rzecz jest też taka, że nie doceniamy ludzi po prostu, tak zwyczajnie.
Mhm.
I to gasi też ich zapał, dlatego że, e, każdy z nas potrzebuje tak zwanych głasków. Każdy z nas potrzebuje bycia docenionym, zauważonym. Em, Mój mąż często mówi, Paweł, że, e, za odrobinę uwagi ludzie dadzą się p-, przeprowadzić po rozbitym szkle i po ogniu. Za tą odrobinę właśnie dostania uwagi i takiego zaangażowania, że jestem tobą zainteresowany też jako człowiekiem. Więc wydaje mi się, że to jest ten element, mm, w którym po prostu nie dajemy tego od siebie jako liderzy, bo mamy nawał roboty, bo mamy milion rzeczy do zrobienia i tak dalej, i tak dalej. No i też, em, presja. Myślę, że presja też powoduje, że właśnie gdzieś tam pojawia się w członkach zespołu takie, e, właśnie podejście, że kurczę, ciężko, to jest moim zdaniem też takie właśnie wyzwanie, taki błąd liderski, e, w którym Boże, Boże, jak tego nie zrobimy, to się wszystko zawali. Wiecie, to tak jak czas matur i, e, ta biedna młodzież słyszy od swoich nauczycieli, profesorów, że to jest najważniejszy egzamin w ich życiu. Myślę sobie, serio? Nie rób takiej presji na tej osobie. I my czasami, jak ten projekt się nie powiedzie, to się wszystko zawali. Serio? Ja mam taką znajomą, która mówi, zawsze zadaj sobie pytanie, czy masz zagrożenie życia. Jak nie masz zagrożenia życia, to reszta jakoś popłynie. Więc to myślę, że to są te rzeczy, że jakby za bardzo serio pewne rzeczy traktujemy, tak się po prostu spinamy i potem, e, <laughs> i potem ta guma nam po prostu pęka, nie? Już tak nie chcę tutaj wejść w takie, bo nie wiem, jaki jest kanon waszego programu, czy to można tak grubo iść, czy nie, ale taka właśnie naprężona guma w majtach, wiecie, że w ogóle o, pękające guziki, wiecie, od marynarki.
Tak. Dokładnie.
Mm.
Naprawdę to chyba nie.
To bardzo ważne, co mówisz. E, Proste, a jak ważne. E, Bo wielu liderów ciągle myśli o tym, jak zmotywować, co się dzieje, że zespół gaśnie. A to są trzy proste rzeczy. Zauważ, doceń, bez presji, tak? No, no to są no, takie elementarne rzeczy, tak?
Mhm.
Naprawdę. Fajnie, że to mówisz, bo powtarzamy to na wielu warsztatach, ale jak wiemy, usłyszeć, a zrobić to są dwie różne rzeczy.
Prawda.
Tak, to jest
Jeszcze taki ten wkręt wrzucę tutaj, bo my często też mówimy w struktogramie, że nawet nie o to chodzi, żeby motywować członka zespołu, tylko żeby go nie zdemotywować.
Tak, tak.
Właśnie.
Bo, bo to ludzie często robią, liderzy, wiedząc na przykład, że dla kogoś silną motywacją jest czas z bliskimi na przykład i bardzo ten czas sobie cenią.
Mhm.
Po prostu potrzebują pewnych elementów, które są dla nich istotne, a my sobie myślimy, a ja go zmotywuję, jak mu zabiorę ten czas z rodziną. I potem nie rozumiemy, dlaczego członek zespołu mówi, wiesz co, yy, chcę się z tobą spotkać, to jest moje wypowiedzenie.
Aha.
Mówimy, ale jak to? Przecież świetnie zarabiasz. Tak, świetnie zarabiam, ale wiesz co, chcę jednak spędzać więcej czasu z moją rodziną. I moją, moja demotywacja się pojawiła wcale nie wynikająca z tego, co ty myślałeś, że to będzie moja motywacja. I to tu, tu jest.
Mhm. Dokładnie. Właśnie, te trzy podstawowe elementy, bardzo, bardzo ważne. Nie, nie bądź, nie myśl, że jesteś wszystko wiedzący, doceniaj, zauważ, motywuj i realnie, realnie wyznaczaj zadania, tak? Wiesz co, ja mam, mi teraz przyszło do głowy takie pytanie jeszcze, czy mm, w twojej pracy spotykasz się, rozmawiasz z liderami, którzy po prostu są zmęczeni, mm, przebodźcowani, rozdarcy między mm, zadaniami, zespołami, wynikami, K P I-ami, y, też domem, tak jak mówiłaś, też domem, bo przecież każdy z nas ma swoje życie prywatne. Czy z twojego doświadczenia, co najczęściej przeszkadza liderom w efektywnym zarządzaniu ludźmi?
Sami sobie przeszkadzamy. A kij w tyłek, który sobie wsadzamy, nam to najbardziej przeszkadza, bo po prostu wydaje nam się, że ta nasza rola jest taka po prostu ważna, że w ogóle bez nas świat się zawali, że bez nas to się już nic nie wydarzy, że to po prostu my w tej organizacji, w tym projekcie jesteśmy takim kluczem. Ja wróciłam dwa dni temu z wyjazdu, nie było mnie dziesięć dni, poprosiłam wszystkie zespoły w moich projektach różnych, że bardzo byłoby dla mnie ważne, żeby teraz powiedzieli mi wszystko, co jest istotne, bo ja bym przez te dziesięć dni nie chciała się z nimi w ogóle łączyć.
Mhm.
Ani telefonicznie. To była też taka swoista próba trochę.
Mhm.
Dla mnie i dla członków moich zespołów, dla mnie głównie, bo ja jestem dość mocno lubię mieć pod kontrolą. Ja lubię tam zerkać, podglądać, czy tam wszystko, aby idzie tak, jak ja bym chciała, żeby tylko ochronić ten zespół.
Mhm.
To myślę, że to jest taka też domena wielu różnych liderów, że to poczucie kontroli nam się załącza. A tutaj ja po prostu zrobiłam wszystko, żeby je wyłączyć.
Mhm.
Tu ustawiłam drugi raz w życiu autoresponder i napisałam, że będę do dyspozycji od dwudziestego po prostu maja i dopiero jestem do dyspozycji i mnie nie ma.
Mhm.
Było niesamowite, że ja zadzwoniłam dwa razy, żeby zapytać, czy wszystko jest w porządku, bo mi po prostu e, tak, tak.
<laughs> Wszystko dobrze.
I ja myślę, że, że, że tu jest też pies pogrzebany, że najbardziej nam przeszkadza ta nasza, to nasze poczucie kontroli, że za mało zaufania dajemy członkom zespołu, że dowieziona rzecz niedoskonała będzie gorsza niż niedowieziona i my w taki sposób podchodzimy. A ja, wiecie, dzisiaj przyszłam do siebie do firmy i mówię, no jak tam ten tydzień, dziewczyny? Okej. No wiesz, wszystko było w porządku, a różne rzeczy się działy, ale rozwiązałyśmy te problemy. Więc ja myślę, że my czasami sami stawiamy barierę rozwojowi naszych członków zespołu przez ten, to właśnie takie podejście na zasadzie ja tu teraz muszę mieć nad tym wszystkim pieczę, bo ty sobie sam nie poradzisz. Ludzie sobie genialnie radzą, tak jak sobie poradzili we wszystkich projektach i to było niesamowite. Nawet ten projekt domowy też sobie ogarnęli.
Tak.
E, Wiesz co, bardzo e, ważne, co powiedziałaś tutaj, że mm, nam się włącza ta, ten controlling taki nad tym zespołem, bo myślimy o tym, żeby uchronić zespół przed, nie wiem, trudnościami, wyzwaniami, porażkami, a przecież tylko wtedy oni się uczą, tylko wtedy ci ludzie mogą poznać coś nowego. E, I zastanawiam się, c- dlaczego tak się to dzieje, że my.
Mhm.
Z jednej strony myśl, myślałam, e, bo ja też tak kiedyś miałam, jak prowadziłam swój zespół, też tak kiedyś miałam. Później e, sporo tam pracowałam nad tym i uznałam, że będę dużo delegować, żeby ci ludzie poczuli, że mają wpływ na coś, że mogą o czymś decydować. Że właśnie jak idę na urlop, to, to się po prostu to kręci i bez szefa też można sobie jakoś poradzić i całkiem dobrze, tak? Więc wa- w- dziękuję Ci za tą odpowiedź, bo naprawdę to jest mądre, co mówisz.
Dziękuję, staram się bardzo. Uczyłam się całą noc.
Wiecie, ale prawda jest taka, że jak, jakbyśmy tutaj tego nie podsumowały i jak patrzymy sobie też na raporty różne rozwojowe właśnie, różne H R-owe raporty, to jest jasna informacja właśnie, że to, co jest najważniejsze na dzisiaj dla pracownika, to rozwój osobisty, docenienie i faktycznie kluczem do tego jest taka samoświadomość lidera. No bo kiedy lider odpuszcza te e, szelki? No kiedy on po prostu luzuje? No wtedy, kiedy jest siebie świadomy, kiedy sobie ufa i to, co powiedziałaś, i może wtedy zaufać ludziom, bo no, no wiemy, skąd się bierze kontrola i dlaczego ona nam robi takie, a nie inne rzeczy. E, Na koniec chciałabym zapytać, jak według Ciebie, jaka, jakiego lidera świat będzie potrzebował za pięć do dziesięciu lat? Jakie kompetencje warto rozwijać już dzisiaj, żeby no nie zostać w tyle, jednym słowem, tak?
Hmm. Ja bym powiedziała, że zacząć od siebie znowu. Czyli przyglądać się sobie, jakim jestem człowiekiem, jakim jestem liderem, co mi przynosiło rezultaty, co mi nie przynosiło rezultatów i korzystać z tych rzeczy, które nam dają rezultaty więcej. Czyli jak mogę w sposób świadomy wykorzystać swoje silne strony jeszcze lepiej.
Jak mogę zobaczyć te momenty, w których miałam efekty, miałam sukces, miałam dobry zespół, w którym wszystko się układało. Jak mogę tego robić więcej i powtarzać te rzeczy. Więc to, to, to nam się tutaj um, wielokrotnie przewijało już, że to jest ta świadomość siebie. To myślę, że to będzie taka pierwsza rzecz. Druga rzecz, która przyszła do mnie, to zgoda na tą prawdę, na autentyczność, na wiarygodność. Wiecie, ja tak rozpatrywałam po tej słynnej epoce covidiańskiej, po tej pandemicznej epoce, co dzisiaj powoduje, że ludzie mają efekty. I w biznesach, i w życiu. I dla mnie to jest dzisiaj na pewno inteligencja zaufania. To już nie te wszystkie nasze, wiecie, I Q, nawet już nie Goleman, który nam powiedział o tej inteligencji emocjonalnej, bo to też oczywiście, ale inteligencja zaufania wtedy, kiedy nasze nienażarte, nienakarmione ego jesteśmy w stanie wygasić na rzecz drugiego człowieka, rezultatu, efektu. Ja zawsze powtarzam, że pycha kroczy przed upadkiem i upadają ci liderzy, te firmy, te organizacje, ci politycy, ci ludzie, te wszystkie sytuacje, którzy po prostu mają poczucie, ja już to wiem. Ty, Ewelina, wiesz, ja na początku każdego swojego szkolenia mam taki, taki slajd, gdzie trener, nieżyjący już trener amerykańskiej koszykówki mówi, że liczy się tylko to, czego się nauczysz potem, jak już wszystko wiesz. I to jest, to jest taki kluczowy chyba element i myślę, że to są te kompetencje, których będzie lider tego nowego pokolenia potrzebował. I jeszcze chyba jedna rzecz tak mi teraz przyszła do głowy, świadomość tego, że nasze dzieci potrzebują czegoś innego w życiu biznesowym niż my. Oczywiście wy jesteście młodsze ode mnie, dziewczyny. Ja pracuję z moim dwudziestoośmioletnim synem i on inaczej podchodzi do biznesu, do pracy niż podchodzę ja. Ale dzięki niemu ja się uczę wielu rzeczy, których nie robiłam kilka lat temu, bo oczywiście maszyna wielofunkcyjna, kto jak nie ja, przecież wszystko ogarnę.
Tak.
I jeszcze zanim się położę, to jeszcze ze zmywarki, w zmywarkę wstawię, jeszcze szybko pranie wyłożę i oczywiście odpowiem klientowi, bo napisał o dwudziestej trzeciej piętnaście. Więc ja jestem do dyspozycji. Ja myślę, że największe wyzwanie jest takie, że my trochę przyzwyczajamy i członków naszego zespołu, i naszych klientów do tego, jak mają nas traktować. Więc to chyba też to bym jako taki ważny element wrzuciła.
Mm.
Taki szacunek do tego, żeby być traktowanym przez zespół, przez klienta, tak jak sami chcemy właśnie, żeby nas traktowano. Bo narzekamy często, wiecie, na rzeczy, które, na które pozwalamy.
Tak, jednym słowem szacunek do siebie.
No.
Tak, ale ja też e, w kontekście tego, co mówisz, myślę, że jesteśmy też trochę w tym pogubieni, bo z jednej strony e, chcemy być tacy dostępni, tak jak mówisz, odpowiadamy w nocy, bo przecież napisał i często jak odpowiesz, to ten klient, przepraszam, że tak późno, <laughs> tak, a my odpisujemy w nocy. Mm, Z kolei mm, obserwujemy te młode pokolenia i mówimy, wow, jak oni fajnie sobie to dzielą, tu jest praca, tu jest życie prywatne, ale Wydaje mi się, że w naszych pokoleniach to się po prostu ciągle przenika. Z jednej strony tak chcemy, z drugiej strony tak nie umiemy i jesteśmy na takim rozdrożu. Trochę tak, trochę tak.
Tak, coś w tym jest, coś w tym jest.
Mm, Dokładnie. Aniu, bardzo dziękujemy Ci pięknie za tą rozmowę i padło tutaj dzisiaj bardzo wiele ważnych słów o tym, czym, tam, czym tak naprawdę jest e, leadership dwudziestego pierwszego wieku i chyba to, co zostaje ze mną najmocniej, to przekonanie, że lider to nie tytuł, to postawa, to my z naszymi wartościami, z naszą autentycznością, my jako ludzie i bardzo mi się powi- podobało to, co powiedziałeś, że liderstwo otwiera się od środka. Piękne.
Super, dziękuję.
Bardzo dziękujemy raz jeszcze tutaj za rozmowę i takie pytanie do Was tutaj, drodzy słuchacze, jeżeli to, co, o czym rozmawiamy z Wami, rezonuje, napiszcie w komentarzu, co dla Was dzisiaj było najbardziej poruszające i trafne, a może macie też swoje jakieś spostrzeżenia i doświadczenia, z którymi możecie się podzielić, także zapraszamy Was tutaj do komentarzy. Jeszcze raz ogromnie dziękujemy, że byłaś z nami i za to, że tak właśnie otwarcie mówisz o, o przywództwie, że go pokazujesz właśnie też swoim stylem bycia i że jesteś tak bardzo inspirującą osobą. Także e, życzymy Wam tutaj miłej rozmowy, miłego oglądania i, i do zobaczenia następnym razem.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję.